Oh, the big right hand, there's a knockdown!
Jest poddanie!
Przed ramieniem Saleta Choke! Saleta Choke! Po raz kolejny w organizacji KSW!
KSW 80 to będzie wieczór absolutnie frapujący dla nas wszystkich.
Rozpuszcza ręce Wrtacić, trafia prawym, jeden, drugi, trzeci,
Jeszcze raz, jeszcze raz. Ląduje na ziemi, koniec!
Koniec, to jest koniec pojedynku. Równo z gongiem kończy tę walkę Andy Wtacić.
Making one move at a time, and that's why he's in trouble right now.
Yeah, he's given up his back, and we're into a situation now where there's a choke on. It's all over! There's the submission! Just in the blink of an eye.
Jest latające kolano od Kozarzewskiego.
Whoa! Oh! There it is! It's all over. Kozarzewski comes back and finishes.
Sędzia nie przerywa i zaraz może Damian mieć trochę kryzys kondycyjny, choć nie wygląda na to, jeszcze obrotowe uderzenie.
Ale lanie sprawia Piwowarczyk Płatkowiczowi i mamy koniec, przerywa to wszystko sędzia Richter.
Koniec. O, ależ teraz trafił świetnie, jeszcze tak sobie nonszalancko podchodzi do Kazieczki.
Idzie za ciosem. Na deskach, egzekucja, to już jest być może koniec tego pojedynku. Idzie za ciosem Daniel Tarkila, teraz dopada do Wojtka Kazieczki. Teraz sytuacja jest fantastyczna do tego, aby zakończyć ten pojedynek.
Już koniec zaraz, tak?
Jeszcze raz, ależ to były młotki, dzwony wbijał w głowę swojego przeciwnika. Michał Michalski dzisiaj był nie do zatrzymania. Uderzenie głową w tył wykonane przez Da Silva, ależ teraz popełnił błąd, zostawił miejsce, wykorzystuje to.
I będzie
Jest ciasno, koniec!
ściągnął Tomata.
Oumar Sy in the first round. Light work there for the Frenchman. Oh my goodness.
Uderzenie za pleców szykuje Tom Breese, czy zmieści tę rękę? Za moment koniec tej walki.
Walczy jeszcze Bartek Leczko, nie walczy, koniec!
Ciasno, ciasno, Tom Breese!
Absolutely clinical finish there from the Englishman. And look at that. Checks to see if his opponent...
Eskiew to jest zawodnik, który naprawdę bardzo mocno bije.
Oj, trafił teraz Lomali Eskiew i idzie po sprowadzenie Robert Ruchała, ratuje się zejściem w nogi, bo jest mocno zamroczony. To są te kowadła w łapach Eskijewa.
Ruchala has got a glimpse of that title belt.
Ciekawe, czy za dwa punktowane. Idzie koniec! Zrobił to! Przed czasem! Robert, Robert, jesteś wielki!
To są ludzie spragnieni prawdziwych emocji. Dzisiaj je dostaną i wrócą po więcej.
Czy będzie umiał poradzić sobie z cięższym rywalem?
I rusza z nawałnicą uderzeń, brutalne ground and pound, ale trafił! Trafił znowu główka!
Trafił główka z dołu! Co zrobił?
Ależ historia! Ależ historia!
Co tu się wydarzyło? Co teraz zrobił Krzysztof Głowacki? Nokaut z dołu, z dosiadu, odprawia glebę!
He threw a huge hook from the bottom and knocked him out right on the chin, knocked him out cold with one punch from the bottom, from being mounted.
Zagapił się na moment Leobrichta, raz jeszcze!
Jeszcze raz. Trafił teraz Leobrichta!
Z drugiej strony.
Najpierw podłączył Kazieczko, jest cios za cios, wymiana!
Idzie za ciosem! Siadło! Kto pierwszy? Kto pierwszy? Kto usadzi przeciwnika? Moment przerwy, ładujemy karabiny.
Really, really high. Gets the duck under, belly to back. Can he get him? Yes!
Up and over, there's the suplex! Unbelievable, Rutkowski brings the grappling in, but look at Soldaev!
Wyczuł to niskie kopnięcie, lewy, prawy poszły w ruch, dochodzi do czoła. Jest
Mircea, Patak Szymański!
Powtórka z rozrywki, jakby to samo serwował Borysowi Mańkowskiemu i Romkowi Szymańskiemu. Idzie za ciosem Mircea, ale przetrwał, przetrwał Szymański.
Przetrwał, ale jak?
Just walk onto something from Mircea.
Oh, there's a left hand from Szymański, and that hurt. Mircea went down, and this time it's his turn to scramble. That was a crisp little check hook down.
Szukał już zejścia do parteru, jest podbródek, jest celny, jest celny.
Jest
Za chwilę będzie koniec!
Koniec!
Michał Materla! Michał Materla! Co tu się wydarzyło? Lewą ręką, lewy łokieć spuszczać na twarz Bogdana Stojki.
Czyżby w ten sposób
Jest duszenie,
Jest przedramieniem!
Jest
Przedramieniem! Saleta czołg! Saleta czołg! Po raz kolejny w organizacji KSW.
Well, he could hang there now for the next minute and a half. That's it, it's all over. It's been called. Mark Goddard steps in. It's a win for Paweł Pawlik. It was attrition.
Szuka ciosu podbródkowego Szpilka. Trafia, trafia.
To będzie nie! No to jest niemożliwe! Szpila, coś ty tutaj zrobił!
Znokautował Artur Szpilka.
Switches. Oh, side thrust kick and the knee strike. Askham in trouble here. This is the finish, Magomedkalidov! That's the finish! Magomedkalidov! My goodness me, just every time.
First historical Hall of Famer, Łukasz Juras Jurkowski!
Raz jeszcze na koniec! Dziękuję!
Dzisiaj premiera w Gdyni KSW 84.
Świetnie teraz jest wątroba, jest wątroba!
Tak, odczuł to Miłosz, teraz stara się przetrwać.
Chce uratować się przed końcem walki Miłosz Melcher.
At Mieczkowski go. Oh, he's down! It's a knockdown! And he's on top of him now for the ground and pound. Will he be able to finish? Look at the kickboxing skills. Oh, and there it goes! Spinning back elbow. It's turned on a sixpence. Superior strike.
Potężne rozcięcie po prawej stronie głowy.
Będzie interwencja lekarz. Sędzia krzyżuje ręce.
Koniec walki, tak jest.
Z lekarzem. Koniec tego pojedynku.
Zwycięża Oliveira.
Nice defense here from Hinson, but he falls into a triangle. That looks tight.
Stara się poprawiać jeszcze. Stop, stop, stop.
Koniec!
Jest
Ależ to zrobił!
Stasiak delivers! So relaxed, but he got caught there. That was a big right And Fadipe was caught. Kaszubowski goes to go to the ground. And Fadipe, well, he was worried by that, winces, but he survived.
Może że nie było, ale
Ależ teraz obrotówka!
Ależ obrotówka trafił!
Trafia prosto w szczękę!
tak idzie za ciosem, chyba będzie koniec.
To będzie koniec tego pojedynku! Ależ kapitalna akcja w wykonaniu Leszki! Będzie próba duszenia za pleców.
Which goes down. Back take territory, figure four on.
We're in submission territory. That's it. There's the tap out. It's a submission. Oh,
Darko jeszcze prawie załatwia ależ knockout!
To był cios! To był cios! Koniec! Koniec!
Wow.
absolutely on the cards there. How hard can it be? Darko Stosic finishes this emphatically.
Ta głowa będzie sztywniejsza.
Prawy trafił Kęsik.
Zostaje w miejscu Janikowski. To są demony.
Widzi?
Na autopilocie już działa Damian Janikowski, ale to będzie go kosztowało sporo zdrowia. Bez cios.
Próba wejścia po nogi, ale świetnie idzie po gilotynę Sebastian Przybysz, to może być koniec, tak.
Głęboka, głęboka gilotyna. To może być koniec, tak?
Wpięta bardzo mocno.
Jest bardzo głęboko.
Tak jest! Koniec! Koniec!
O, fenomenalna, fenomenalna akcja Sebastiana Przybysza. Kolejne piękne zwycięstwo.
Na razie chyba naciskówka w wykonaniu Phila De Friesa, ale on ma siłę niebywałą.
Ostatnie sekundy. Koniec, tak, odklepał Szymon Bajor.
Odklepał. Phil De Fries wygrywa ten pojedynek. Dopiął tę technikę skutecznie w ostatnich sekundach rundy drugiej. No jest niebywale skuteczny, przerażający
Przerażający.
No i...
z tym szczerym, pociesznym uśmiechem na
KSW 86.
czekanie na swoją okazję do bicia z kontry. Tak jest! Ależ finish! I po raz kolejny te ciosy dochodzą do głowy Adriana Gralaka. Tym razem to był finish i koniec tego pojedynku.
Próbuje się sam rozbujać, świetny teraz cios Joniaka.
To jest bardzo dobry pomysł.
Ależ trafił Sławkowicz!
Ależ prawy! I koniec!
Zraniony Joniak, koniec! Ależ to zrobił!
Ależ knockout! Ależ knockout!
To jest to! To jest zawodnik kontrujący i ten counter punch okazał się finiszem w tym pojedynku.
You never know, he's got the choke on. Hadaka Jime, he's got a rear naked and he's got the hooks in. Are we in submission territory? That's it, it's all over! He found the ignition. Great shots from Piwowarczyk. Oh, there's the uppercut, and it's a knockdown!
Momenty kryzysowe, jest kapitalny finish. Damian Piwowarczyk rozpędzony jednym zwycięstwem dopisuje drugą wygraną z rzędu. Fantastyczny finish.
Starting to punish Kozaczewski. There's a knockdown, and he's on this now like white on rice. Will he finish? Unbelievable scenes here. Can Zalewski finish it? Rosa moves in, that's it, it's all over. Absolutely no time to breathe.
I Wiktor Zalewski wciąż niepokonany.
Ależ wyniesienie słabe. Potrafił bronić, ale nie do końca.
Artur oczywiście.
Jest! I czy to koniec? Jest koniec tej walki, ależ finish!
Koniec!
Ależ to był brawl, ależ wymiana ciosów górą król Artur!
Unbelievable!
Jest blisko po raz kolejny Piotr Jarosz i tak jest!
Koniec.
Koniec!
Jest koniec!
Loman jest Kijów!
Brawo.
Ależ to zrobił! Wraca na zwycięskie tory!
Kopnięcie.
Trafia Michalski!
Swój moment może poszukać finiszu Michalski, ale idzie po sprowadzenie.
Tak, to będzie obalenie, to będzie obalenie.
On chce zrobić to właśnie, co często robił, czyli po naruszeniu rywala.
Pięknie.
And weight behind the body shot. Oh, and there's the Down, Szczerbic finishes. Oh, Jacob Wikłacz.
To był cios rażący, precyzyjny, odpowiedni timing. Zimny prysznic.
Gala XTB KSW 88.
Szuka klinczu.
Ciosy są łokcie, stara się kręcić, sędzia jest blisko.
Koniec.
First round finish, Michał Giniady.
But the problem was it allowed Bielski to re-guard and get his butterfly hooks in.
Ah, not now. There goes the rear naked choke. He's got the hooks in. We're in submission territory. Could this be a first round finish? There's the submission. It's all over in the first round. What a result there. Konrad Rosinski. Łukasz, there's the rear naked on. He's going to try and do this quickly. There's the tap out. It's all over. Submission in the first. That's the job done.
Idzie poduszenie, zawodnik z Mołdawii.
Czyżby, czyżby, skręca jeszcze biodra.
Tak, koniec.
Falbuzi,
Kolejne duszenie.
Znakomicie wkręcił się Daniel Tarkila.
Szuka mocnych ciosów, zamknięty za podwójną gardą Gabriołek, natomiast poza dystansu są uderzenia!
Oj, oj, oj.
Wojciaka trafił.
Kamil Gawryjołek.
Koniec! Forma mutant Stefana Wojciaka w tym pojedynku. Był luźniutki na nogach, miał nastawiony celownik. Odzimkowski idzie za ciosem.
Świetnie, zamroczony jest Brazylijczyk. Szuka obu.
Trafił!
Odzimkowski!
Albert Odzimkowski!
Ależ knockout.
Co to był za finisz? Co to był za finisz Alberta Odzimkowskiego? On na to czekał od kilku lat, aby zanotować tak przekonujące zwycięstwo i na to zasłużył.
Frankenstein! Co to było?
Ależ podbródkowy!
Załadował cios podbródkowy, wystrzelił i wyrzucił z butów Frankensteina!
To było coś niesamowitego.
Needs to come back. Oh, and there he got clipped again. That's it again. It's a knockout! Kuberski finishes this. Lesko taken out off of his feet.
Rozmawialiśmy sobie. O!
O! Co jest?
Co zrobił teraz Patryk?
Ależ...
Pierwsza akcja tej walki! Pierwszy cios, pierwszy ruch!
Patryk Kaczmarczyk!
Wybiegł z klatki Patryk Kaczmarczyk do publiczności, aby z nią celebrować ten sukces. Niewątpliwie największa wygrana w karierze Patryka Kaczmarczyka i powiedział, że to jest jego kawałek podłogi. Potwierdził to w pojedynku.